Cześć, nazywam się Marzena Mędrek i jestem absolwentką Politechniki Rzeszowskiej Wydziału Zarządzania na kierunku logistyka. Dlaczego Politechnika Rzeszowska? Dla mnie studiowanie na tej uczelni to przede wszystkim możliwość zdobywania praktycznej wiedzy i doświadczenia zawodowego. Studiowanie na tej uczelni to także możliwość wzięcia udziału w programach wymiany studentów, w których sama uczestniczyłam, studiując na Uniwersytecie w Sewilli. Aktualnie jestem architektem rozwiązań biznesowych w Sagitum S A oraz od kilku lat uczestniczę w analizach oraz wdrożeniach rozwiązań informatycznych dla klientów. Moim głównym obszarem zainteresowań są rozwiązania informatyczne wspierające branżę logistyczną, a zdobytą i rozwijaną wiedzę wykorzystuję podczas prowadzonych przeze mnie warsztatów i webinarów dla klientów z systemów W M S. Zachęcam Was do aplikowania na kierunki studiów Wydziału Zarządzania i przede wszystkim do aktywnego uczestniczenia w inicjatywach organizowanych przez uczelnię. Bierzcie udział w działalności kół naukowych, konferencji oraz konkursów akademickich, które z pewnością wzbogacą Wasze C V i pozwolą Wam wyróżnić się na tle innych kandydatów aplikujących o pracę.